Witajcie. Dzisiaj mamy trzeciego maja. Jestem już po, po przeglądach wszystkich rodzin. Dzisiaj rano sprawdzałem, jak wygląda sytuacja w gniazdach, jak wygląda sytuacja w miodniach. I chciałem zrobić takie krótkie podsumowanie, jak sobie radzą różne linie moich pszczół Buckfast. Kilka komentarzy na temat każdej rodziny, moich obserwacji. Eee, najpierw trochę powiem o historii. Eee, otóż w tym roku w ogóle nie mam rzepaku, zero. Nie ma ani jednego hektara. Rok temu był, był głównie rzepak, w tym roku zero. Eee, nie mam żadnych towarowych pożytków wiosennych. Eee, jedyne co rośnie w okolicy, to mam las i w tym lesie jest głóg. I okazuje się, że jestem pod wielkim wrażeniem, pszczoły noszą tylko głóg, tylko miód z głogu i to w olbrzymich ilościach, ale o tym za chwilę. I tydzień temu w piątek robiłem przegląd pszczół, sprawdzając, czy są nastroje rojowe i czy, czy wystarczająca ilość miejsca w miodniach. I każda rodzina dostała wtedy węzę. I natomiast jeśli chodzi o nastroje rojowe, nie było żadnych oznak nastroju rojowego, z wyjątkiem Kaukaza, gdzie były, e, były e, kilka miseczek, ale suchych miseczek. E, natomiast e, no, było ich tam powiedzmy siedem takich zaczątków miseczek e, obok siebie w takim typowym łuku, tak na jednej ra- z ramek, więc coś, coś kombinowały. Miseczki zostały usunięte, została z, dodana węza, zostały otwarte wylotki, to było tydzień temu. A w tym tygodniu był kolejny przegląd, gdzie... Aha, i też tydzień temu, tam, gdzie było już naniesiony miód w, w, i wystarczająca siła, zostały dołożone też tydzień temu drugie korpusy z miodnią. Drugi korpus do miodni. Natomiast ja w związku z tym, że przeszedłem na nowe ule, to ja nie mam węzy, tak? Czyli wszystkie moje korpusy do miodni, półkorpusy, wszystkie są na węzie, jest sama węza. I teraz tak, pszczoły noszą miód od momentu, kiedy skończyły się chłody, skończyły się chłody, czyli od dwóch tygodni. I teraz tak, komentarze co do rodzin. Pierwsza rodzina, pierwsza z prawej to jest Buckfast K B. Jest to moja najsłabsza rodzina, jeśli chodzi o wyjście z, z, z wiosny. I dostały też tylko jedną nadstawkę. Miały tylko jedną nadstawkę od samego początku. Natomiast jak sprawdzałem kilka dni temu, byłem w bardzo dużym, pozytywnie bardzo zaskoczony, ponieważ tam pół nadstawka została mocno zapełniona już miodem i nektarem i zaczęły już sklepić, już brakowało im miejsca i też zaczęły zalewać mocno gniazdo, więc została dołożona, trzy dni temu została do, został dołożony Kolejny półkorpus. I przy, przy, przy dzisiejszy przegląd e, e, zero nastroju rojowego, dużo, mnóstwo czerwiu. E, drugi półkorpus też zalewany już mocno nakropem, więc jestem pod wielkim wrażeniem. W ciągu trzech dni drugi półkorpus, węza odbudowana i, i zalane już wszystkie ramki nakropem i niedługo, no, no, nawet myślę, czy za, za, za tydzień nie będę dokładał kolejnego półkorpusu. Jestem pod wielkim wrażeniem, jak szybko te pszczoły wysz-, wyszły na prostą. E, łagodność dziewięć na dziesięć. E, dziesięć to bardzo łagodne, jedynka to wiadomo, to, to trzeba uciekać. E, dziewięć na dziesięć. E, czemu nie dziesięć? Ponieważ zaraz powiem, są też przy-, buckfasty, które są wyj-, o-, wyjątkowo łagodne. Kolejna to jest Kaukaz, to jest moja najbardziej miodna pszczoła numer jeden. To jest niesamowite, jak te pszczoły noszą miód i to jest właśnie problem, ponieważ te pszczoły miały dwie nad-, półnadstawki, bardzo szybko dostały i obydwie są już zalane. Dzisiaj dostały trzecią, co, co więcej, myślałem, że dwie wystarczą, okazało się, że w ciągu tygodnia nie tylko zalały te dwie półnadstawki, co jeszcze gniazdo zostało bardzo mocno zalane i matka została ograniczona. Dlatego te ramki z, e, nawet była i węza włożona parę dni temu i ta węza została odbudowana i całkowicie zalana, zalana nakropem. I teraz te wszystkie ramki zalane świeżym nakropem, świeże, poszły do góry, do miodni, natomiast na ich miejsce poszła węza. No niestety znalaz-, znalazłem tam jedną miseczkę, jed-, jedną, gdzie zostało położone świeże jajko stojące. E, I zobaczymy za kilka dni, jeśli e, poszerzenie gniazda, dołożenie e, półkorpusu, dołożenie węzy nie pomoże, no to będziemy prawdopodobnie robić odkład z matką, e, starą matką. No ale jeśli chodzi o miodność, to jest niebywałe. Ja w ogóle nie wiem, ile się mieści miodu w tym, w tych półnadstawkach. Jest, jest to jedenaście ramek, e, no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt korp-, półkorpus. Jak na moje to tam wchodzi jakieś osiemnaście dwadzieścia kilogramów miodu. No to jeden jest całkowicie nabity pod full, drugi prawie pod full, to nie do uniesienia, e, na te dwa korpusy naraz, więc jestem pod wielkim wrażeniem. Kolejna to jest moja najsłabsza rodzina, znaczy na, na mniej najgorzej oceniana, to jest Buckfast od pana Hachuły. Coś, bo może inaczej, nie mam nic do zarzucenia, bardzo łagodne, bardzo ładnie teraz się rozczerwiła, bardzo ładnie ułożone gniazdo, pięknie odbudowana węza, zero nastroju rojowego, wszystko, wszystko w porządku. Natomiast jeśli chodzi o przyniesienie miodu, no powiedzmy, że one dopiero od, od kilku dni widać, że te zaczynają ten nakrop tam rozkładać w tych, w tych nadstawkach. Nie chciały, nie chciały wejść do, do, znaczy nosić tego miodu do nadstawkach, wolały sobie na początku zlewać gniazdo. Mimo że czerw dostały do, do półkorpusu, to jakby ten, ten, ta ilość nosiego nakropu jest dużo mniejsza niż w pozostałych rodzinach. Natomiast E, czerwiu jest bardzo dużo, dużo jajeczek, dużo, e, dużo, dużo pszczoły na wygryzieniu, będzie jej bardzo mocno teraz przybywać. No i zaczęły ten nakrop mocno teraz przenosić do tych, do tych półkorpusów, więc dlatego zostały dwie, bo, bo mam obawy, że jeden nie wystarczy. No zobaczymy za, za tydzień. Wydaje mi się, że, że na pewno tam tutaj z dwudziestu kilogramów miodu jeszcze natargają. Kolejna to jest, to jest Anatolika od pana Hachuły, Naj, najłagodniejsza pszczoła, dziesięć na dziesięć. Jeśli ktoś szuka spokojnych pszczół, zero agresji, zero, w ogóle nie interesują się pszczelarzem. Otwieram ul, można przeglądać bez dymu, pszczoły zajęte z sobą, w ogóle nie interesują się pszczelarzem, można pracować naprawdę bez, nawet bez rękawic, bez, bez, bez stroju. Jak na razie jestem, no, no, no to jest wzór, jeśli chodzi o łagodność. Eee, bardzo plenna pszczoła, dużo pszczoły, dużo się wygry, wygryza, zero nastroju rojowego, tak dalej. Natomiast, no, co mogę powiedzieć, eee, mają takie same warunki jak pozostałe pszczoły, jak Kaukaz, te same pożytki, a miodu jest mniej niż u Kaukaza, bo można powiedzieć, że ma tak powiedzmy zapełnione te dwa półkorpusy tak w sześćdziesięciu procentach, więc na pewno to nie jest, nie jest, nie jest tempo Kaukaza, natomiast no, noszą miód, jest go coraz więcej, natomiast nie jest to takie tempo jak Kaukaz, natomiast łagodność powoduje, że na pewno bym, na pewno tą pszczoła u mnie, u mnie jest na moim, na mojej liście do, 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 do tego, żeby ją trzymać. Na pewno dla trutni to na pewno, żeby utrzymywać tą, tą starać się utrzymać tą łagodność w, na pasiece. Kolejna pszczoła to jest kolejna rekordzistka obok Kaukaza najbardziej, znaczy jedna, jak widzicie, też ma trzy półkorpusy, to jest Meda od pana Pawluka. Rewelacja. Zero nastroju, nastrojów rojowych, olbrzymia ilość pszczoły, wy, wylewa się, wylewała się z dwóch półkorpusów, więc został dodany trzeci. Te dwa półkorpusy zalane miodem. Dorzu-, dorzuciliśmy trzeci półkorpus pomiędzy z, z węzą i jestem pewien, że za kilka dni będzie też już zalany i, e, nektarem i, i odbudowany i będzie trzeba myśleć o kolejnym półkorpusie. Bardzo pracowita, bardzo plenna, zero, zero rojliwości, jak na razie bardzo łagodna, no rewelacja. Jestem nią zachwycony. Na pewno w przeciwieństwie do Kaukaza jest tej pszczoły dużo więcej niż u Kaukaza, jest jej więcej, a przyniosło podobną ilość miodu, więc to jest też taka ciekawostka, jakby ten miód został przyniesiony siłą, a Kaukaz mam wrażenie, że swoją zaradnością i, i pracowitością. Kolejna to jest krainka O B od pana Pawluka. No tu jestem zawiedziony. Łagodność bardzo łagodna, plenność bardzo, bardzo plenna. Tworzy jakby tutaj czuć, że bardzo, bardzo matka kocha czerwić. Natomiast No, jakby mam wrażenie, że dużo energii idzie na bychów, czerwiu i pszczół, a mniej na noszenie miodu. Jest miód, są dwie nadstawki miodu noszone, natomiast nie jest to taki, no jakby Meda podniosła poprzeczkę i Kaukaz, więc po prostu jest to spokojna, fajna, plenna pszczoła, śliczna, żółta. Natomiast na pewno jeśli chodzi o miododajność, no jest jej, odbiega od, od Medy i od mojego Kaukaza, więc na pewno e, dałbym jej osiem na dziesięć, ale nie dziesięć na dziesięć ze względu na to, że ma dwa półkorpusy. Oczywiście zalane już nektarem. E, myślę, że będą sklepać w tych dwóch, będą, będą całe nabite miodem z głogu, natomiast no, no nie jest to, nie jest, nie jest to Meda. Kolejna to jest Weronika, czyli moja, moja własna pszczoła, czyli rójka złapana rok temu. Dałem, no powiedzmy, depczę po piętach Medzie, jeśli chodzi o miodność. E, nabite dwa półkorpusy, do, został dołożony trzeci, bo już nie miałem gdzie, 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 gdzie kłaść nektar. W ogóle we wszystkich rodzinach jest problem, że mimo że mają miejsce w, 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 w miodniach i e, jeszcze na skrajnych mogłyby coś położyć, no to na tyle tego nektaru dużo noszą, że no z, odkładałem go bardzo dużej ilości w gnieździe. Dlatego następnym razem, jak będzie taki pożytek, no to ja wolę jednak e, tutaj troszeczkę więcej im dać tego miejsca w miodniach, żeby po prostu e, trochę je zmusić do noszenia tego nektaru spo, poza gniazdo. No jak na razie dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o miodność. No jak na moje to tu <laughs> będzie, no jak nie, no czterdzieści parę, pięćdziesiąt kilo miodu z głogu przyniesione w niecałe dwa tygodnie, to jest, to ja, ja nie wiem, czy, czy to jest niebywałe. Natomiast y, jeśli chodzi o agresywność, no jest troszeczkę bardziej, powiedzmy, zainteresowana pszczelarzem niż Meda e, i, i to jest na pewno, na pewno lekko zauważalne, ale jest to ciągle bardzo łagodna pszczoła. Natomiast Kaukaz, no mam wrażenie, że jak się długo robi przegląd, no to, to powol, powolutku tracą cierpliwość. Nie jest to jeszcze agresja, która jest problematyczna, natomiast na pewno nie są to baranki. Gdzieś ta obronność Kaukaza potrafi wyjść. Natomiast mi to jeszcze w ogóle nie przeszkadza. Na pewno miód przez swoją miodność jakby wybaczam im wiele. Kolejny to jest Buckfast opanasowy. Przywracam, zwracam honor. Wolniejszy start niż w pozostałych rodzinach. Były dużo słabsze, dochodziły do, do, do siły dużo wolniej niż pozostałe. Zero nastroju rojowego. I podobnie jak w tej krainie, Buckfastie K B, Buckfast opanasowy, taki zrównoważony rozwój, ale jak już się rozkręciła i weszła do półkorpusów, no to bardzo szybko zalała nektarem. Do tego stopnia, że dzisiaj poszedł kolejny półkorpus, ponieważ w tych dwóch już brakowało miejsca. Więc jeśli chodzi o tempo powrotu do, do, do siły, jest fenomenalne. Późniejszy start, niż, niż Kaukaz, niż Meda, późniejszy. Na początku wolniej czerwiła, ale pszczoły jak już był powoli jakby czuły zbliżającą się pogodę i, i wiosnę, rozpędziły matkę do takiego poziomu, że naprawdę, no, jeśli chodzi o ilość czerwiu i ilość wygryzającej się pszczoły, rewelacja. No, bardzo dobrze ją oceniam. No i ostatnia, tu będzie matka do wymiany. To jest Wulkan od pana Pawluka. Nie będę oceniał Wulkana, bo wiadomo, w ogóle nie, nie chciałbym, żeby ktokolwiek oceniał tę linię po tej jednej matce. Ja będę wymieniał te, co roku będę trzymał podobne linie, kupował nowe matki tej samej linii i oceniał ogólnie te różnice z sezonu na sezon. Natomiast Wulkan mi się, to mam pecha, ponieważ z tą matką jest od początku coś nie tak. No po prostu e, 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 słabo czerwi. E, e, widać, że miejsce szukują pszczoły jej na, na czerwienie. Ona zaczerwia tylko część tych plastrów. E, po prostu tutaj po prostu pszczoły by chciały, żeby ona czerwiła więcej, ale nie daje rady. Dlatego tutaj e, e, pojawiają się z, e, raz po raz e, e, miseczki na, miseczka na cichą wymianę. Ja prawdopodobnie na tą cichą wymianę pozwolę, e, a jeśli nie, to bardzo szybko sobie zamówię, spróbuję tego Wulkana, jestem ciekaw, zamówię sobie jeszcze raz Wulkana od pana Pawluka, podmienię tą matkę i mam, mam nadzieję, że ta, ta kolejna po prostu już nie będzie miała problemów z, z czerwieniem. Zobaczymy, czy sobie w tym sezonie do końca roku i do przyszłym roku pokażą pazur. No natomiast jest, jeśli chodzi o, o łagodność, no to dałbym jej siedem na dziesięć. Ona jest rozbiegana, tak? Jakby nie, nie atakuje pszczelarza, nie, nie jest agresywna, natomiast jest, jest, jest bardzo ruchliwa, jakby rozbiegana, widzi pszczelarza, który pracuje, jakby jest, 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 pokazuje, że jest z tego niezadowolona. No jest to różnica między pozostałymi rodzinami, więc tutaj mały minusik. Natomiast jeśli chodzi o, o, o miodnie, no jest miód, co jest bardzo ciekawe, bo to ta, przez to, że mało czerwi, ta, ta rodzina wolno dochodzi do siły, no ale no jest, jest i, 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 i też jest, jest trochę czerwi jeszcze na wygryzieniu, no na pewno przyniesie, przyniesie miód, na pewno nie, ale daleko jej będzie do Medy i do Kaukaza i do Weroniki i do pozostałych i do K B i tak dalej, więc no, no, no tutaj bym powiedział, że to wynika raczej z, z, z problemu z matką. Jeśli chodzi o nastroje rojowe, zero oprócz Kaukaza, ale jak powiedziałem, Kaukaz, moim zdaniem wynika to z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo szybko zalały gniazdo przez swoją miodność, nie spodziewałem się tego nektarem. Zalały miodnie nektarem. Matka bardzo ładnie czerwi, więc bardzo szybko, bardzo szybko zaczerwiła wiosną wiele plastrów, dużo młodej pszczoły. No i, i, i troszeczkę to spowodowało, moim zdaniem, to jest mój błąd, że po prostu nie dałem wystarczającej czasu, miejsca dla tej pszczoły, żeby, żeby miała miejsce na czerwienie, ale to uczę się tej pszczoły, natomiast jeśli nie uda się jej uspokoić tego nastroju, bo na razie to jest tylko jedna miseczka z jednym jajkiem, E, jeśli nie uda się tego uspokoić, no to będzie odkład ze starą matką i po dziesięciu, ośmiu dniach wróci i będzie wszystko w porządku. E, no, podsumowując, e, z-, mam filmiki z przeglądów, ale trwają po półtora godziny, e, więc wolałem dać tylko podsumowanie. Miodobranie będę robił za, jak wrócę, bo wyjeżdżam teraz na siedem dni, wrócę za, za, za jakieś osiem dziewięć dni, będę tutaj z powrotem, em, e, przeglądam miodnie i będę robił relacje z miodobrania. Też zważę wszystkie półkorpusy, dam dokładnie informację, e, ile każda rodzina przyniosła miodu. I powtarzam, pierwszy raz w moim życiu miód z głogu. E, są też, i też nie zjadły miodu z, e, wczesnowiązanego z klonu i z wierzby, jest też. Więc to pierwszy, bardzo się cieszę z tego miodu. Rzepakowego mam po uszy, a z głogu nigdy nie miałem, nigdy nie jadłem. I jestem pod wielkim wrażeniem, że pszczoły pomimo braku rzepaku potrafiły sobie odnaleźć ten głóg. Ja musiałem się najeździć po okolicy przez dwa dni, szukać tego głogu. Znalazłem głęboko w lesie olbrzymiej ilości głogu, ale po prostu nie, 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 nie spodziewałem się, że w ogóle go mam. Pszczoły sobie zawsze poradzą. E, no, no i jak widzicie, Buckfast, e, nie jest to pasieka wędrowna, nie stoi przy rzepaku, pszczoły muszą kombinować i, i mimo swojej plenności, jakby jak na moje, jestem zadowolony. E, jak to powtarzał stały, stary nauczyciel, silna rodzina miód przyniesie zawsze, więc jestem zadowolony. E, pozdrawiam.